Witajcie, tu Adam Hreszczyk. Wiecie co, ostatnio słyszę często, że ścieżki rowerowe są bardzo potrzebne, bo wtedy więcej ludzi będzie jeździło rowerami i nie będzie korków, bo wszyscy przerzucą się na ten ekologiczny transport. No więc tak, jest początek grudnia. Początek grudnia i jak widzicie, jeszcze się przejdziemy dalej Sulechowską. Będzie widać, jaką sezonową bzdurą generalnie są ścieżki rowerowe. Ja jeżdżę rowerem, bo jestem przyzwyczajony do jazdy w takiej temperaturze i nie mam z tym żadnych problemów. Nawet jak lekko pada deszcz. No ale ładowanie pieniędzy w coraz większą ilość ścieżek i <laughs> liczenie na to, że więcej samochodów, <laughs> więcej rowerów po nich pojedzie, to jest po prostu marzenie ściętej głowy. Znowu zapraszam na małą przejażdżkę. Tutaj. No i gdzie są te tłumy, które przyjeżdżają na te masy krytyczne organizowane przez radnego, który banuje ludzi na Facebooku? No gdzie jest ta... No gdzie jest ta banda hipokrytów? Tutaj <laughs> to jest w ogóle hit z tą ścieżką rowerową. Czyli coś, co porusza się szybciej, jest przekierowane bliżej bram wyjazdowych. Zresztą sami widzicie, kostka. Na kostce nie ma takich kałuży.
O, tak więc widzicie, rowerzystów już nie ma. Na tym asfalcie prawie wszędzie stoi woda, na kostkach tak się nie dzieje. Ale z tego, co się dowiedziałem, kostka jest, jak oni to napisali, niewystarczająco komfortowa, żeby zachęcić rowerzystów do jazdy na rowerze. No więc tutaj chyba ten asfalt też nie jest zbyt komfortowy, żeby ktoś więcej niż ja i parę osób, które... No bo parę osób jeszcze spotykam. Oprócz, żeby ktoś tutaj jeszcze więcej jeździł. Więc zimą te 3% rowerzystów, no to sobie widzicie, to jest, się zwija w ogóle do jakiegoś całkowitego minimum i ładowanie pieniędzy w coraz większą infrastrukturę rowerową to jest po prostu marnowanie kasy. Każdy może ocenić, jak to wygląda. Jak stoi w korku, ile rowerzystów go mija. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.